Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SkowronV i chciałbym zaprosić do oglądania kolejnego odcinka z serii Populous The Beginning. Tak jak już mówiłem pod koniec poprzedniego odcinka, ta misja jest na czas. Oczywiście zadania sobie przewinę, że to również dzięki temu zaoszczędzimy trochę czasu. I na początku mamy tylko szamankę i czterech wojowników. I o co tu chodzi? Jeżeli chodzi o to miejsce, tutaj dostaniemy nawrócenie. Tutaj mamy wieżyczkę. Jeżeli nasza szamanka jest w wieży, bądź ogniomistrz jest w wieży, bądź kapłan, w sumie każda jednostka, jak jest w wieży, to ma większy zasięg swojego działania. Szamanka ma większy zasięg czarów, ogniomistrz ma większy zasięg swojego strzelania, a pozostałe jednostki mają... W sumie nie wiem, co pozostali mogą mieć. Kapłan na pewno ma troszeczkę większy zasięg przejmowania, nawracania. Dobra, jeżeli chodzi o ten totem, to zrobię mi tu przejście. Tutaj mamy naszą bazę bez żadnych chat. Generalnie ta misja jest bardzo prosta, można zrobić ją samą szamanką tak naprawdę, ale ludzi tutaj też będę potrzebował paru. I chyba nawet udało mi się zrobić to optymalnie i zgarnąłem wszystkich. Jeżeli chodzi o ten totem, to no on akurat mi terenu nigdzie nie zmodyfikuje, on mi przywoła stateczek. Mamy statek, skorzystajmy z niego. Maksymalnie na statku się mieści 5, więc parę kursów w tej i we w te będę musiał wykonać. I żeby go wrócić, oczywiście jeden musi w nim być i nim sterować. Statki generalnie są taką średnią mechaniką na moje. Nigdy nie byłem zwolennikiem statków, nigdy nie chciałem się z nich korzystać, ale za to balony. Balony to już jest coś naprawdę wspaniałego. Co prawda na balonie się tylko dwie jednostki mieszczą jednocześnie, no ale to jest na pewno najlepszy sposób na poruszanie się szamanką. Na balony też oczywiście można fajnie umieścić sobie ogniomistrzów i ich starczować. Jeżeli chodzi o tarczę, to może już w tym odcinku wyjaśnię, co robi tarcza konkretnie. Tarcza sprawia, że nie otrzymuje się żadnych obrażeń od ogniomistrzów i odbija większość zaklęć, takich jak wybuch, piorun czy szarańcza. Czyli generalnie są unzajebable trochę nasze jednostki. Można je wykończyć jedynie wręcz. Mogę w gruncie rzeczy wyszkolić paru ludzi.
Znaczy mógłbym też nawet wykorzystać ten czas, żeby się tutaj rozwinąć, bo 15 minut to jest naprawdę bardzo dużo czasu. Ale myślę, że nawet nie będę czekał na tą armię. Tam w sumie niech tam sobie coś robią, nie żeby po prostu nie byli bezrobotni. Mogę nawet im dać rozkaz takiego tańczenia w kółeczku. To jest taki jakby patrol, nie? Można też zrobić coś mądrzejszego, coś w tym stylu, żeby sobie chodzili tak w tej i we w te. To jest taki patrol z prawdziwego zdarzenia. No ale dobra. Tego się pozbywamy. Armią wbijać nie będę. Tylko żeby mi nie utopił jej. Och, błagam. Ja mam co prawda tutaj krąg, no ale to byłoby jednak zmarnowanie paru sekund. Mamy tutaj też właśnie ten czar grobla, który mieliśmy na pierwszej misji i można go tutaj bardzo fajnie wykorzystać. Mianowicie... Wejdziesz na tę górę? Mianowicie można go też do niszczenia fajnie wykorzystać, bo jeżeli damy z góry na górę, no to teren się podniesie odpowiednio na ten teren. Nie, nie spychaj mnie na dół, wojowniku, ty możesz sobie spaść na dół, albo do wody najlepiej, albo do mojej bazy, tak, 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 gońcie go, gońcie go, może go złapiecie, może nie. Tu jest wroga szamanka, która mam nadzieję, że mi nic złego nie zrobi. Na ten moment powinienem już mieć piorun, bo zwykle wyłączałem ładowanie, o właśnie, czarów innych, żeby się tylko piorun ładował. Ale teraz właśnie zrobiłem tak, że się wszystkie czary od samego początku ładują, no i to trochę niekorzystnie wyszło. Wyłączę sobie ten piorun, żeby mi się wybuch zaczął szybciej ładować. Muszę się o to wymodlić i to będzie już koniec misji tak naprawdę. Tylko musi mi się to tu udać wykonać. A czy mi się uda? Bo tu jest taka... O, w dupę! No i spadłem. Ale tu jest wejście. Nie wiem, ile czasu zajmie jej wejście na tę górkę. Z tego co widzę, to będzie dosyć czasochłonne. Więc może jednak się zajmę armią. Tak myślę, bo nie mam i tak w tym momencie nic lepszego do roboty. Zanim ona... A nie, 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 nie shiftem, tylko z kontrolem się zaznacza jednostki w tej grze. Jeszcze jeden się robi. Myślę, że taką grupką będę mógł już spokojnie zaatakować. Czy ona już weszła? Weszła już. Mógłbym spróbować, albo mogę nią tu postać. W sumie, żeby mi się te wybuchy trochę naładowały, bo z jednym wybuchem dużo nie zdziała. Mam co prawda 4 szarańcze. Nie no, spróbujmy. Spróbujmy zaatakować, po prostu się o to wymodlić. Może mi tego nikt nie przerwie. Wymodlenie się o to jest bardzo, bardzo szybkie, jak widzicie. No i nikt mi nie przerwał. Tak więc to jest już koniec tak naprawdę misji. Po raz pierwszy możecie tu zauważyć Anioła Śmierci. Jest to jedno z finałowych zaklęć, którego będziemy mieli tylko jeden stack. Jak widzicie, on się tutaj też mnoży na 3, potem na 5, ale tak ten czar nie działa tak naprawdę.
Tak naprawdę po prostu wzywamy takiego jednego. I tyle. I on sobie lata i zabija wrogie jednostki. Właśnie jak to widać. To jest bardzo fajne swoją drogą, jak oni mordują to wszystko. I no misja będzie wygrana w momencie, gdy wroga szamanka zginie. I to już jest koniec. W tym momencie możemy zakończyć misję. I to jest też wyjątek, w którym nie musimy mordować wszystkich wrogich wyznawców. Szamankę. Znaczy, nie wystarczyło zabić szamanki. Gdybym ja zabił tą szamankę piorunem wcześniej, to by się to nie zaliczyło. Tak. No więc przejdźmy już sobie do misji szóstej. Jest to już jedna z takich dłuższych i ciekawszych misji. Możliwe, że nawet przerwę nagrywanie jakoś podczas przechodzenia tej misji. No tutaj już, jak widzicie, sporo znaków zapytania w miejscach zaklęć. Poznamy tutaj trochę więcej i trochę fajniejszych zaklęć. Postaram się tutaj jak najszybciej rozwinąć, bo no tutaj trzeba się troszkę streszczać. Nie żeby było to jakieś mega trudne, to co się dzieje na tej misji, bo no nie, no nadal jest prosta. Po raz pierwszy na tej misji w sobie walczymy z dwoma plemieniami. No, ale są oni, nie są w sojuszu. I w sumie w gruncie rzeczy każda misja jest tak, że jest każdy na każdego, za wyjątkiem pewnej jednej 19. To sobie wyłączymy, żeby się już nie ładowało, żeby te nawracanie właśnie jak najszybciej się ładowało i ja już sobie zacznę przejmować. Najpierw zacznę w tym miejscu, bo tutaj zawsze ich było dużo. I tak, jak to wygląda? Tutaj mamy wroga żółtego, prawda? No chodź, no tu pokaż się. Tak, tutaj się rozwija żółty i na dole mamy zielonego. Okej, a miałem tu przejąć tych. No to zróbmy to. I to tak raz, raz. Masz za mało many. No ja próbowałem rzucić zaklęcie, podczas gdy nie miałem go jeszcze załadowanego. Gdy po raz pierwszy się coś wydarzy, to wyskakuje właśnie taka informacja. W tym miejscu chciałbym mieć wieżę, bo tutaj będą ataki. W taki sposób bym chciał. I w tym miejscu też bym chciał jedną wieżę, bo z tej strony też czasami ataki przychodzą. Dobra, trzeba szybciej się rozwijać. Z domków też będę ich wyciągał, niech budują te domki. A ja spróbuję też szybciej poprzejmować resztę tych wszystkich dzikusów.
Okej, żółta szamanka tutaj idzie, nie wiem po co. Nie mam pojęcia. Może udałoby mi się ją zabić. Po co ona tam, co ona chce? A to suka. No dobra, no nieważne. Tutaj mamy zaklęcie nowe, którym będą bagno, które bardzo fajnie też działa. Na multi jest ten czar zawsze banowany, a no dlaczego to po prostu jest to uważane, ten czar jest uważany za taki bardziej, który ssie, że po prostu jednym kliknięciem zabijasz 10 ludzi. No, ja wiem. No nie, no nie powiem, to zaklęcie faktycznie ssie, bo no nie da się tego w żaden sposób uniknąć. Dasz bagno na wrogą szamankę, no <laughs> jest już martwa. Nie da się tego uniknąć, bo pioruna jeszcze się da uniknąć. Piorunem trzeba trafić, wybuchem też. Na bagna to już jest coś takiego, czego się uniknąć nie da, dlatego jest ten czar banowany na multiku. Tak mi się wydaje, że to z takiego właśnie oto powodu. Budujcie szybciej i więcej tych domków, moi wyznawcy. A ja już może zacznę stawiać też budynki do woja. Szarańcza gdzieś poszła. Tutaj poszła szarańcza. Dobra, no wystraszył mi ich, ale nie zabił. Jak już mówiłem, szarańcza zadaje bardzo niewielkie obrażenia. Miejsce, w którym jeszcze bym chciał mieć wieżę, to tutaj, bo w tym miejscu wróg zrobi most i również będzie nas atakował. Zielony. Właśnie u zielonego permanentnie się wymodlimy już o czar, jakim jest grobla. W tym miejscu z kolei będzie hipnoza, a ten totem połączy z kolei tutaj ich i będą się napierdzielać pomiędzy sobą. Co też bardzo bym chciał szybko wykonać. Możemy albo się wymodlić o tamtą groblę, permanentną i się tutaj dostać się o to wymodlić, albo możemy spróbować przejąć tutaj jakichś śmiałków i rozkazać im się wymodlić o tą hipnozę. Wtedy przejmę kontrolę nad tym wojownikiem i nim się wymodlę, co też wykonam. Spróbuję ich tu przejąć jak najwięcej. Oni się stąd nie wydostaną, dopóki nie powstanie tutaj ten most. Ale to nic, bo no, ja się prędzej czy później tam dostanę. Znaczy się, no zielony zrobi tu most prędzej czy później. Wy w tym momencie, na ten moment możecie się tutaj nawet rozwijać. Nigdy tego nie robiłem w sumie. No zobaczymy, czy to zadziała. No postawcie jakąś wieżę i zacznijcie coś budować. Zobaczymy.
Tobie oczywiście przejmę nad tobą kontrolę. Wymodlę się o to. I będzie przejście fajne. Tutaj jakieś już budynki do tych jednostek bym porobił. Powiedzmy, że tu. Nie w ten sposób. Okej. Jest to przejście. Oczywiście się przekręciła mapa. A i miejsce to zostało zatopione w momencie, gdy się wymodlił. Zahipnotyzowane jednostki nie są pod naszą kontrolą na zawsze, czyli permanentnie, tak jak tego słowa co odcinek wielokrotnie używam. Te jednostki na jakiś czas, nie wiem na ile, nigdy się nie zastanawiałem, jak długo to zaklęcie trwa, ta hipnoza, ale jest na pewno bardzo fajne. Możemy zahipnotyzować jednocześnie do 6 jednostek, czyli no to jest bardzo spoko. I ten czar akurat nie był banowany. Może dlatego, że bagna są w stanie zabić wszystko, nawet otarczowanych. Nawet właśnie jednostki z tarczami. Okej, czy on mnie atakuje? Chyba znaczy, że mnie atakuje. Ja spróbowałbym przejąć nad nimi kontrolę. Okej. Chodźcie. W sumie, co z nimi zrobić? Ja mógłbym się nimi wrócić i go zaatakować, ale nie trwa ta hipnoza aż tak długo. Więc w gruncie rzeczy mogę się ich pozbyć po prostu. Póki są w bezruchu. Trochę zmarnowana hipnoza, bo oni się tu zatrzymali. Mimo wszystko oni się tu zatrzymali na chwilę i w tym momencie mogłem dać piorun. Więc hipnoza została zmarnowana przeze mnie. Bo zwykle ja wykorzystuję takie sytuacje, żeby kapłana bym się pozbył, a tych trzech wojowników bym po prostu zaprowadził do moich kapłanów, tylko że jeszcze nie miałem wybudowanego budynku i nie wiem, czy bym zdążył go wybudować i jakichś wyszkolić. No ale cóż, no... W każdym razie no obroniłem się. Super mega duży atak, jak widzieliście, jeden kapłan, trzech wojowników. Właśnie takie ataki są. O, właśnie to są te bagna stąd. Hipnozy były stąd i dwie już zmarnowałem. Gdzie wy idziecie? Wy tu macie budować domki. Nie wiem, czy to zadziała, ale no budujcie. Może przeżyjecie, może nie. 5 was tylko? Byłem pewny, że 6 dawałem. No mniejsza. Mogę w gruncie rzeczy zaatakować żółtego i przejść do tego zielonego. Szybciej będzie chyba, zanim on tutaj ten most postawi, to się zejdzie. Ja oczywiście będę dalej rozwijał swoją wioskę. Kapłanów do wież mogę dać. I trzeba by ich też więcej wyszkolić.
Dobra, wojowników na razie nie potrzebuję. Mamy dwa bagna. Zielony jeszcze się tutaj nie przymierza do ataku. Wy tu się rozwijacie, spoko. Zawsze jakaś mana. Budujcie dalej. Nie to. Mógłbym też w sumie spróbować tutaj nawet jakieś jednostki zacząć robić, no ale to jest na razie za mała wioska. Znaczy wioska, jeden domek jest. Więc na razie tam nie będę nic kombinował. Niech się mnożą. Dobra. Po trzech kapłanów w każdej wieży powinno wystarczyć. Oczywiście, jeżeli by wróg zaatakował z szamanką, to piorunami pewnie by mi pościągał po prostu tych kapłanów. I jeżeli on by miał jeszcze swoich kapłanów, no to by się przebili z łatwością przez coś takiego, dlatego warto też dać jeszcze jakiś patrol składający się z przynajmniej dwóch kapłanów i dwóch wojowników na przykład. I tam w późniejszych jeszcze misjach ze dwóch ogniomistrzów i to powinno wystarczać. Tak mi się wydaje. Czy ja chcę kolejne budynki stawiać? Czy on mnie atakuje? Atakuje mnie i tak jak mówiłem, jest ten alarm i on biegnie tędy i jest bez kapłana, więc no panowie przechodzicie w tym momencie na ateizm. A ja, czy ja chcę więcej stawiać budynków? Chyba niekoniecznie. Zacznę już robić armię. Czy wy, panowie, tutaj sympatyczni koledzy... Okej, on tu idzie, stawia wieżę obronną, taką typowo defensywną, prawda? I będzie robił też w tym miejscu ten most. Bardzo dobre miejsce dla mojej szamanki byłoby budowanie wieży mniej więcej w tym miejscu, żebym miał zasięg i tutaj, i tutaj z moimi piorunami. Poczekam, aż zrobi przejście, dopiero ją zabiję. Dobra, dziękuję, dobranoc. No, gra się wydaje jak na razie oczywiście bardzo prosta, zabawnie prosta, ale <laughs> no, w późniejszych misjach to jest naprawdę hardcore. Tak od 16 to się naprawdę robi ciężko. I trzeba się tam spinać i streszczać i wszystko maksymalizować nawet bym powiedział. A na multiku to o Jezu, to się chore rzeczy dzieją. Po prostu. No to zresztą tak jak w każdych grach strategicznych. Jak widziałem, jak na multi grają ludzie w Warcrafta trójkę albo w Age of Empires, to po prostu what the fuck, co się dzieje? Czy mi się uda tą szamankę ściągnąć piorunem? Bo jestem na górze i mam zasięg dużo, dużo większy. No, super szarańcza. Czy uda mi się ją sięgnąć? Nie uda mi się jej sięgnąć, musiałbym wejść do wieży, która jeszcze nie powstała. No dobra. To z powodu, iż tutaj już mamy przejście.
To oni mogliby się w sumie wrócić do głównej bazy, zamiast tu się dalej rozwijać, ale niech się rozwijają, niech się rozwijają, niech budują dalej. Chciałbym jeszcze na chwilę zrobić to, żeby ta informacja mnie w przyszłości nie zdenerwowała, czyli to jest rozebranie budynku i odzyskanie drewna. Dobra, mamy wojowników, kapłanów, spoko. Wojowników pewnie stamtąd, bo ja przecież żadnych nie szkoliłem, oczywiście, że tak. Natomiast was bezrobotnych nie, do wojowników. Do wojowników, chcę mieć więcej wojowników. Kapłanów w sumie też trochę więcej by się przydało. A ja szamanką już teraz spróbuję się wymodlić o groble. Gdzieś jest fight. Ach, tutaj. No tak. To nie fajno. Chyba moi przegrywają. Tak. No ja, bo tam niektórzy byli bezrobotni, kazałem im iść się w wojowników przetrenować. No i stąd po prostu poszli. Żółty nie atakuje, dobra. O fuck, a tu są... Nie, tak, tu jest wojownik. Prawie umarłem. Te takie białe światełka oznaczają, że dana jednostka jest już u kresu śmierci. Ja sobie wezmę te jednostki już teraz na zielonego pójdę najpierw w gruncie rzeczy, a nie na żółtego. Ten żółty to ja tu nie wiem, co on odpierdziela tą szamanką. No nieważne. No generalnie żółty jest całkiem nieźle rozwinięty. On ma tutaj jakąś obronę, tu jakaś wieża, tutaj. Ale... O! Fuck! Nie! Damn it! To super sobie moment wybrałem na patrzenie na mapkę. Naprawdę kozacki. Dobra. Zniszczcie tę wieżę. I ja bym chciał więcej ludzi. Więcej żołnierzy. Dobra. To by było chyba tyle. Czyli bierzemy, raz jeszcze zaznaczamy nic nie robiących żołnierzy i rozkazujemy niszczenie. Szamanka odrodzona. Idziemy już po tą groblę, bo to już mnie zaczyna trochę męczyć. Okej, to wchodzi do przejmowania, to spoko. Kurde, nie shiftem, kontrolem, Skowron. Okej. A tu jest wrogi. Dobra.
Spoko. To jest najbezpieczniejsze zaznaczenie żołnierzy właśnie tych nic nie robiących, bo ja kiedyś jak właśnie były jakieś fajty, to zaznaczałem tak po prostu i kazałem im iść i moim kapłanom przerywałem wtedy nawracanie i ginęli bardzo często w ten sposób. Dlatego właśnie to jest też bardzo, bardzo użyteczne. Ja po prostu sobie rozwalmy go. Cykłbym sobie, chociaż nie, dobra, mam tutaj sporo wojska. Wojo, wojo, kapłani, kapłani muszą tu koniecznie przerwać im nawracanie, bo chcą mi wmówić, że Bóg jednak istnieje. A jak widzimy, nie ma Boga, jest szamanka. Idziemy ją rozwalić. Szamanką oczywiście wykradniemy sobie tą całą groblę. Oczywiście, jeżeli jej nie wykradniemy, to i tak będziemy mieli ten czar na następnej. O kurwa! Misji. Piorunem jak mi za... Tutaj jest jebany kapłan w wieży. Giń, suko! Ile woja straciłem w taki idiotyczny sposób. Dobra. Bierzemy... A szamanka tu, tu, tu. Dobra, dadzą sobie radę, dadzą sobie radę. Chcę się dostać... Cholera, przestańcie mnie tu nękać. Chcę się dostać do tego budynku. Chciałbym się o to wymodlić też bardzo, bo tutaj jest bardzo, bardzo fajny kozacki czar, którego wykorzystam sobie chyba na żółtym bardziej niż na zielonym. Jest to też jeden z moich ulubionych czarów. Chyba nawet ulubiony. Znaczy, no nie powiem, wulkan jest tutaj chyba najbardziej kozacki. Ale no jest jeden z tak wulkanu i się naprawdę długo ładuje. Kurczę, tą szamankę, zabić ją, zabić ją. Ona ostatnio rzucała trochę czarów, więc teraz się nie broniła. Bo no po prostu zrzuciła tam te czary i sobie nie naładowała kolejnych. Dobra, mamy już groble. Niech niszczą to. Ja tu jeszcze przyspieszę może, podpalając te budynki. Moje jednostki mogą wejść do płonącego budynku i nie będą z tego powodu uciekać. To jest trochę dziwne, no ale tak jest. Do tego miejsca zrobię sobie takie szybsze, prostsze przejście. Dobra. Wy w gruncie rzeczy... Ja wiem, co wy chcecie robić. Możecie tu podejść. Dobra, szamanka padła. Oczywiście jak ją zabijemy, to manę zyskujemy i przez pewien czas bardzo, bardzo szybko nam się ładują te czary. I ja już chcę mieć to zaklęcie. Mógłbym też w sumie tam posłać jakiegoś wojowniczka, a nie szamankę, no ale dobra. Na razie, jak już jest ten czerwony pasek, to już niech się regeneruje, nie będę przerywał. O, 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 o. Cholera jedna.
To rozwalcie. Gdzie ten kapłan? Tu jest kapłan. Okej, mamy ten czar, o którym mówiłem, jest to deszcz ognia, jest naprawdę kozacki. Kozackie, kozackie. Myślałem, że będą tutaj dwa takie czary, dlatego wojownika posłałem też, żeby się modlił przez ten czas. Od ten pierwszy deszcz ognia chciałem się wymodlić sam. I w tym czasie mnie żółty atakuje, co mnie tu bardzo, bardzo smuci ten fakt, bo ja tu nie mam armii. Dlatego ja się może szamanką przejdę na niego? Okej, żółty właśnie poległ. To ja lecę tutaj. On nawet jeżeli mi tam zniszczy trochę tej... Więc nawet nie powinien. Weźmy sobie zwierz. Zwierz? No nie, to nie jest niekoniecznie zwierz. Okej, to są sami wojownicy w ogóle. A i się wraca. To jest bardzo ciekawe. Jeżeli wróg zostanie zaatakowany, to on całą swoją armię prowadzi w miejsce, w którym się coś dzieje. To jest bardzo fajne. Czyli, że po prostu przestał mnie atakować w tym momencie. Gdzie jest jego szamanka, która tak rzucała tę szarańczę? Tutaj jesteś, szujo. Kurczę, nie trafiłem? Really? Byłem pewny, że to ją trafi. O! Jak na multiku. Dobra, deszcz ognia rzuciłbym tutaj, żeby mu zniszczyć te budynki produkcyjne. I on to naprawdę <laughs> fajnie, fajnie wygląda. No dobra, pikseloza. Nie, ale to naprawdę to było kozackie, no jak byłem dzieciakiem, to po prostu tak się jarałem tym spelem. I to trwało zawsze na tyle długo, że niszczyło zawsze no, budynki do końca. Znaczy może niekoniecznie te produkcyjne, bo one są znacznie, znacznie wytrzymalsze. Ale te takie chaty to zawsze ze 4 niszczyło. A właśnie, mam jeszcze hipnozę. Ja spokojnie mógłbym ją wykorzystać. Gdzie? Cholero. Okej, ona wybuchem mnie. O! O, w mordę. Mało życia. Trafiłem? Nie. Tak w bok bardziej. Okej. Moi ludzie. Tu. A tutaj w gruncie rzeczy, bo ona tu będzie szła, no nie? Ta szamanka, to ja tu bagna walnę, niech sobie idzie. O! Prawie mnie piorunem zdjęła, okej. Weszła w bagna, no. Jeżeli chodzi o bota, to się jakoś nie stawia. W tym sensie nawet się nie stara uniknąć tych bagien. Tych sobie zahipnotyzuję, tylko trzech sięgnęło, no ale dobra. Mniejsza o to. Bagna w gruncie rzeczy mogę jeszcze po tych domkach porzucać. Na pewno są wewnątrz tych domków jacyś ludzie. I żeby moi w te bagna nie weszli, bo moi też mogą od tego zginąć, mogę się tych bagien łatwo pozbyć, klikając Shift i prawy przycisk myszy.
Dobra. Ludzi mam pełno. Zróbmy sobie z 10 kolejnych kapłanów i z 15 wojowników. Oczywiście takie ilości wojsk. Chcesz iść do bagien? Idź do bagien. Spoko. Dobra, dobra, dobra. No i za chwilkę będzie koniec i zarówno koniec tej misji, jak i koniec tego odcinka. Bo na pewno ten odcinek trwa z deczka dłużej. No, szamaneczko. A nie, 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 ona nie idzie do tych bagien, ona idzie chyba na moją szamaneczkę. To jest taki moment, że jeżeli wróg stracił większość swojej wioski, to wszystkim, co mu zostało, leci na moją szamankę. No to co? Piorun. Do widzenia. A jeszcze tutaj jest jakiś śmieć. Czy to wszystko? Wszystko. 21 minut aż. O kurczę, ten odcinek, panowie. 30 minut chyba będzie miał ponad. Dobra, w każdym razie dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało, nie było nudno i zapraszam do kolejnych odcinków z tej serii. Ja jestem SkowronV, a no i pozdrawiam. Na razie, trzymajcie się, no i cześć.